Witam serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam medale jako formę podziękowań dla rodziców czy świadków. Medal wykonany jest z metalu, bardzo ładnie odbija światło, jest solidny, ciężki. Na przodzie znajduje się napis, który jest niezmywalny czy też nieścieralny. Każdy medal zawieszony jest na tasiemce złotej, która jest obsypana brokatem. Mam nadzieję, że na filmie widzicie, jak ładnie się mieni. I mamy oczywiście różne wersje, czyli na przykład świadkowa na medal i odpowiednio świadek na medal, zaś dla rodziców jest wersja Najlepsza mama na świecie i dla taty odpowiednio najlepszy tata na świecie. Jest to taka nietypowa forma podziękowań, oryginalna, która z pewnością gościom zapadnie w pamięć i wielu rodzicom czy świadkom przypadnie do gustu. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do subskrypcji naszego kanału i komentowania.